Co jest grane?
W radiostacji.
Co jest grane w radiostacji? Kolejny gość, Hubert Borucki. Witaj.
Witam.
Trochę tak jest wesoło, ale trochę smutno, bo tak, będziemy zapraszać na ostatni Boutique. Było dużo fajnych imprez. Wesoło dlatego, że przyniosłeś ze sobą fantastyczne materiały ze wszystkich dotychczasowych imprez, czyli można powiedzieć takie, za chwilę będą dla słuchaczy radiostacji retransmisje, mini retransmisje z 10 butików, z 9, przepraszam, bo 10 będzie teraz.
Tak jest.
No a mówię trochę smutno, bo już ostatni będzie.
No, miejmy nadzieję, że ostatni w tym roku i faktycznie troszeczkę łza się wokół kręci. Wkrótce, a mianowicie w piątek 2 grudnia i w sobotę 3 dwie ostatnie imprezy w ramach ostatniego 10 już butiku. Gość specjalny Sebastian Leger, a faktycznie mała retrospekcja muzyczna, bo fragmenty miksów nagranych podczas 9 imprez, które dotychczas miały miejsce w takich klubach jak Piekarnia, Sphinx, Eskulap czy SQ Klub w Poznaniu. Inne kluby to w Sopocie oczywiście i w Warszawie. Jeszcze inny nasz klub to Zoo. No posłuchamy, porozmawiamy, będzie wesoło.
Otóż to. To zanim pierwsza reminiscencja, czyli udamy się do piekarni na Bad Boy Billa na chwilę, to jeszcze chciałbym cię zapytać właśnie o taką krótką historię Boutique Night. Kto był pomysłodawcą, kto jest sponsorem tego cyklu?
Pomysł niejako nosiłem sobie od dawien dawna, było to takie moje marzenie, ponieważ na rynku pojawił się magazyn miesięcznik Boutique. No to wpadliśmy na pomysł, żeby wespół w zespół zrobić coś takiego, gdzie będzie można nocną porą znaleźć, tak jak w butiku, coś modnego, wysokiej jakości, wyszukanego. Ja na przykład lubię kucharzyć, lubię różne rodzaje kuchni i uważam, że w obrębie tego samego gatunku, że tak powiem, różne przyprawy pochodzące z różnych stron dodają różnego smaku, tak jakby tej muzyce i tak jakby house inaczej brzmi w Chicago, gdzie powstał, inaczej w San Francisco. Nie wiem, może to spojrzenie na Golden Gate to daje tą różnicę, inaczej w Londynie, inaczej w Berlinie. I tak jakby uważam, że bardzo jest ciekawym elementem pokazywanie tych niuansów, które różnią brzmienia tego samego gatunku.
W takim razie teraz zabieramy słuchaczy radiostacji do Warszawy, do piekarni. Przypomnij datę.
To był 25 lutego.
I przed wami Bad Boy Bill.
Tak jest.
That makes it fruity. Here's the juice. That makes it juicy. Here's the funk. That makes it funky. Here's the junk. That makes the junky. Here's the fruit. That makes it fruity. Here's the juice. That makes it juicy. Here's the funk. That makes it funky. Here's the junk. That makes the junky. Here's the fruit.
Co jest grane? W radiostacji.
Here's the juice.
Bad Boy Bill prosto z warszawskiej piekarni. Tam smażył swoje dźwięki i wypiekał.
No i wypiekał, wypiekał, bo było bardzo, bardzo gorąco, ponad 1000 osób w klubie. No gorąca impreza, naprawdę warto było czekać 4 lata na jego ponowny przyjazd.
To była impreza na otwarcie cyklu Boutique Night, natomiast kolejne?
Kolejne odbyły się w długi weekend majowy w Sopocie, gdzie grał Richard F., a następna warta, która mi zapadła w pamięci, to odbyła się w Poznaniu, w klubie Esculap, gdzie przyjechał DJ Disciple, człowiek, który stawiał pierwsze kroki w legendarnym Studio 54 i w tej próbce z tej imprezy usłyszycie w 100% według mnie Studio 54. Natomiast DJ, który fantastycznie nawiązał kontakt z publicznością, w pewnym momencie tak patrzę, patrzę, on tak się modli się nad dekami, miksuje, miksuje, w takim gospelowym transie, nagle podniósł ręce do góry, taki promienny uśmiech namalował mu się na twarzy i cała sala zawyła, zakrzyczała i naprawdę porwał ludzi do zabawy. No ale to myślę, że kwestia tego, kim jest Disciple, a jest między innymi synem człowieka, który grał dla Milesa Davisa na basie i bratem pianisty innego słynnego jazzmana, także dobra muzyka we krwi. Poza tym przedstawiciel nacji, rasy, która w muzyce, show biznesie sobie radzi znakomicie, więc naprawdę bardzo pozytywna osoba, bardzo fajna impreza. Polecam te kilka minut do posłuchania.
Sami zresztą posłuchajcie, DJ Disciple Z Nowego Jorku teraz w Radiostacji.
Z Nowego Jorku.
If I live for just one day, I just give that one day away. I would give you every minute. I live forever in a day. If I live for just one day, oh, if I had was just the best way, I would give you every minute. I live forever in a day.